Ulepimy bałwana, śniegowego bałwana, tak uliśmy tutaj. Powstały bałwana, tak ulepić to potrafi bałwana, śniegowego bałwana.
Może przez chwilę przybyli do nas członkowie orkiestry dętej przy Państwowej Straży Pożarnej w Złotowie. Niestety, słuchajcie, pan Mirosław Krystek, dyrygent, poinformował mnie, że nie da rady. Instrumenty nie stroją w takim mrozie i mimo najszczerszych chęci nie będzie mogła naszej parady poprowadzić orkiestra. Ale podziękujmy im brawami za to, że przyjechali, chcieli spróbować. Wielkie podziękowania dla Państwa. Bardzo, bardzo dziękujemy, że do nas przyszliście i że chcieliście. Tak, teraz laik wyszedł. Ja w ogóle się nie znam na instrumentach i się okazało, nie że nie stroją, tylko się tłoki zatrzymały. Pan mnie poprawił, bardzo przepraszam, tak czy inaczej orkiestra nie poprowadzi, ale zapraszamy wszystkie postaci bajkowe tutaj do nas już. Zapraszamy, bo już za chwilę rozpocznie się parada postaci bajkowych. Dzieci też prosimy tu blisko sceny. Wszystkie dzieci pójdą z nami. Ale jeszcze Mikołaj był piękny, Mikołaje, dwóch Mikołajów miało być z nami, zapraszamy. Mikołaje również.
Jeszcze Batmana nam brakuje, zapraszamy serdecznie.
A Batman gdzie? A Batman, ta pani, chodź tu pani do przodu. Czy ta pani jest znana? A kto to jest? Pani Zima, królowa śniegu, pani Zima, piękna, prawda? I strasznie zimna wygląda, nie? Mroźna.
Oj, bo chyba ma dobre serduszko.
Ona, bo dokładnie, bo dobre serce ją rozgrzewa. Słuchajcie, a druga postać, zapraszamy. Kto to może być? No piękny, a co Kubuś ma w dłoni? Dokładnie.